Na swoim łożu nieprawość knuje, wkracza na błędną drogę, nie stroni od złego. Do nieba sięga, Panie, Twoja łaska, a Twoja wierność aż po same chmury. Twoja sprawiedliwość jak góry wysokie, a Twoje wyroki jak ogromna otchłań. Ocalasz, Panie, ludzi i zwierzęta. Jak cenna jest Twoja łaska. Przychodzą do Ciebie ludzie i chronią się w cieniu Twych skrzydeł. Sycą się obfitością Twojego domu, poisz ich potokiem Twego szczęścia. Albowiem w Tobie źródło życia i w Twojej światłości oglądamy światło. Zachowaj Twą łaskę dla tych, którzy Ciebie znają, a sprawiedliwość Twoją dla ludzi prawego serca. Niech nie dopadnie mnie stopa pyszałka, a ręka grzesznika niech mnie nie wypędza. Oto runęli nieprawość czyniący, zostali powaleni i powstać nie mogą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
I Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Amen. Boże, w Twojej światłości oglądamy świat. Wielki jesteś, Panie, przesławny w swej mocy. Uderzcie w bębny na cześć mego Boga. Zagrajcie na cymbałach Pana. Śpiewajcie Mu psalmy i hymn pochwalny. Wywyższajcie Go i wzywajcie Jego imienia, gdyż Pan jest Bogiem, który niszczy wroga. Zaśpiewam pieśń nową mojemu Bogu. Wielki jesteś, Panie, i przesławny, przedziwny w swej mocy i niezwyciężony. Niech Ci służy wszelkie Twe stworzenie, bo stało się ono na Twoje słowo. Posłałeś swego ducha, on zaś wszystko zbudował. Nikt nie oprze się Twojemu głosowi. Oto góry trzęsą się w posadach i burzą się wody. Skały jak wosk topnieją przed Tobą, lecz dla swych czcicieli Ty jesteś łaskawy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.